Ja pierdolę, <laughs> jestem skończony, kurwa. Też wchodzisz do bab z, Bereź <laughs> z Bereźna Świnio? Nie, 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 to jest tak, że ostatni raz byłem, okej, u Majlin dzisiaj. Na parę minut, bo grała w I C T. Ale tak generalnie to nie chodzę po damskich streamach. Z ręką na sercu. Powiem tak, piszcie sobie po prostu watch time, każdy streamer ma watch time i sprawdźcie sobie jakąkolwiek streamerkę i zobaczcie, że tam mam maksymalnie piętnaście minut. Max. Coś, coś często, żeby po prostu zobaczyć, co się dzieje, bo na przykład widzę, że jakaś streamerka ma sto widzów, mówię, a zobaczę, co tu się dzieje, a, a ramki, no to okej. To już wiem, czy to jest sto widzów, bo ramki z widzami. No i idę dalej, nie? No i he, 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 merry go round. Ty, pod piratów gramy. piętnaście minut akurat na szybkiego. Chyba ty, Mori. Ja totalnie potrzebuję mniej czasu. Tu. Mm, mm, mm. Kurwa mało. Quezo, ile ty masz czasu? dziewięć godzin, to nie jest tak mało, jakby się zastanowić. Zależy, ile mnie oglądasz. Jeżeli oglądasz mnie od trzech lat, no to faktycznie przypał w chuj, ale jeżeli oglądasz mnie od tam, nie wiem, ee, paru tygodni, to git. To prawda, to prawda. Ale też nie chcę, żeby V I P-y poczuły się, wiesz, jakby nie V I P-owskie, tak? Nie chcę, żeby V I P-y czuły się mniej ważne, bo ich, bo każdy ma V I P-a. W ogóle dostaję po dupie okropnie, ale to wszystko się jeszcze zmieni. I mi da szpatula, szmatula. Wanilla. Pamiętajcie, moi drodzy, czasami wanilla jest spoko. Więc nie czujcie się źle z tym. Anyways, kupiłem sobie wanillę. <laughs> Wanilla omega lol. Okej, pokazuję wolno, to jest w zwolnionym tempie. A teraz, teraz uwaga. Psz. Widziałeś? Spo-, spowolniłem delikatnie czas dla was. Żebyście zauważyli. Wyćwiczone szybkie paluszki. Powiedziałbym coś, ale się powstrzymam. Fajnie, masz dziesięć episodów w lidze i robisz to w stu czterdziestu czterech? No tak, no bo robię to w stu czterdziestu czterech na żywo. Pff. To. No to może, to może trochę potrwać, Remek. No i remis.
Holender.
Remek na pajku smurfuje. <laughs> Najpierw Pepsi waniliowe, już niedługo chuj kolegi.
Pa.
<laughs>
Później jeszcze Vayne dostała.
To dobrze, że nie mam kolegów, więc mi to nie grozi.
A zapomniał o tych golemach. To było, to było najsłabsze rolowanie w historii.
Agresywne rolowanko wjechało?
No ale ty, powiem tak, no nic, same, pa, miałbym chyba z dziesięć wildów. Ale widzę, że każdy, nie wiem.
Nice.
Nie, strasznie mało, strasznie mało. Nawet jak, jakby dużo osób miało, to i tak strasznie mało.
Uff.
Tragedia.
Sorry, wariacie. Ale spadasz. Dobra, napierdalamy się, typie.
Nie, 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 jest git. Jest git.
Patrzcie, jak mnie robi. Jaki...
Ta, no nie działa fajnie.
Ło! Ty, no faj, fajny ten gameplay, taki...
No nie działa fajnie.
No, taki fajny, taki...
Nie no, nie, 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 nie działa fajnie, nie działa fajnie. Właśnie działa mega spoko.
Kurde, Pyke w lidze znerfiony teraz musi abuzować w T F T. Jakiego kurwa nienawidzę.
Testosteron skoczył.
<laughs>
<laughs> Ej, nie, zawsze, zawsze są takie, takie riposty na,
No. Jakieś muszą być.
na ludzi siłowych.
No są, są, niestety są. No ale no, powiem tak, no. Jakiś musi być, tak?
Ja tą technikę chyba ten, opatentuję i nazwę to tego, znak krzyża.
Sub for V I P albo dziesięć, yy, dziesiątego dopiero wypłata.
I będzie grany dwóch pajków i taki krzyż będzie robiony.
Dobra, to dziesiątego. No to było głupie.
A Morella da więcej dobrych rzeczy.
Arkle upada i Ortiz zajmuje jego miejsce.
Anti-healing, damage procentowy.
Short ball, <laughs> krótka piłka. <laughs> Ja do mnie odzywać, jak napisałam, że nie dam? Nie. <laughs> Daj Nudesa. Nie! Nie dam!
Ale znikł teraz.
Nie dam.
Trafił na Kassadina.
<laughs>
Ale spokojnie. Wasze użycie Ludens?
No daj Nudesa.
Nie, nie, Morella, Morella jest najlepszy.
E, chwila, musimy zrewelować.
Po prostu Morella jest lepsze, bo redukuje healing. Healingu nie ma wtedy, kompletnie. Healing jest zredukowany jak...
Kurwa, Overpow, zamknij się, bo myślę.
Jak masa Ortiza, gdy ma popsutą rękę, niestety.
Wow.
Ale jak ci się ręka naprawi, to chyba wrócisz tak na siłownię, tak z dwojoną siłą, co?
Wow. No, żebyś wiedział. Ale nie musiałeś mi o tym przypominać, to mnie smutno mi teraz.
A pójdziesz tam to ma... Ta... Ma maszyny tam zaczniesz wyrywać tak do góry.
Że zaraz ciebie nie wyrwał.
Potężny Ortiz wchodzi. Już dawno mnie wyrwałeś, kochanie.
<laughs> Uuu, chciałem właśnie powiedzieć, że wyrwał, ale... Uff. To mi się tak, tak ciepło zrobiło. Ty, ale ty, bo to jesteś niezły Kasanowa, tu nie, to nie uczesana, a tutaj ja. Widzę, nie wybrzydzasz.
Nie, niedaleko mnie takiej zasięgu, nie wiem, czy się widzi?
Jak zdarzało temat? Jebany.
Ale nie, nie wiem, czy to widzieliście. Niedaleko mnie taka z zasięgu cały czas.
<laughs> Lubię na ciebie patrzeć, dziękuję doktorze, doktorze Patelnia. Ja ciebie też lubię patrzeć na ciebie w sensie. Dobrze, nice, że ten, y, zniszczyliśmy mu Garena. Jest minimalna szansa, że to ugramy dzięki temu. Minimalna. Minimalna, bo nie mam absolutnie nic. Dobra, nice. Uff, ale styl dajesz, ugrasz?
To jest tak głupie połączenie.
Dziękuję. Staram się. Możemy zrobić asasyna, albo możemy dać yy, Runika.
A Fiorka jako tank raczej nie.
Nie Runika, tylko Runana.
Chyba nie jest ekspertem ta.
Kurde. Pierdol obskoczyłem. To mocne, nie wiem, czy nie zginę.
Zapomniałem jej nickname. Mailin.
Au, au, au.
Ekspert. Czemu masz cztery H P?
Gram pod late'a, zamknij się. Ja pierdolę, <laughs> jestem skończony, kurwa.
Nie ma siłowni, to mózg nie pracuje. Sami.
<laughs> No i kurde, no i przejebałem, no i fajnie.
Za to, że mnie nak-, na mnie nakrzyczałeś.
Tak? Nie. Raczej nie.
Nie mój dasi.
A.
No nakrzyczałeś, to nie ty.
Ja słyszałem, nakrzyczałeś. No, źle usłyszałem.
A, okej.
Proszę nie, proszę nie. Litości. Litości, błagam. Nie, kurwa, no nie.
Zginąłeś? Ja pierdolę.
No, wypierdoliłem się.
Next game will be better, na pewno.
No. Ale powiem tak, dostałem pięć itemów przez całą grę, więc yy, no, fajna gra, taka zbalansowana pod tym względem. Pokatosta? Bo powiedział, że on powiedział, że ma zajebisty line-up, co on tu ma? Kha'Zix je, <laughs> Kassadin w ogóle ten, nie no, dobre to jest. Ale po prostu, zobaczcie, wszystko to jest jed, jed, jednokosztowe, wszystko. Wszystko, co on ma, moim zdaniem, to jest popierdolone, że to działa.
Troluj? Nie, spokojnie. Teraz tylko ekonomię.
Wszystko jest jednokosztowe.
Ja się zmienię.
Wszystko, oprócz Dravena. Draven to jest jedyny czterokosztowy pik w jego rękach, a zobaczcie jak to, zobaczcie jak to niszczy. Ej, ale szczerze, to moim zdaniem jest pojebane, że tak jak tutaj Tost widzisz, ma wszystko jednokosztowe. Myślę, że wiesz, że jednostki za jeden golda, ale na trzecim poziomie, bo łatwo jest je wydropić i jakimś cudem daje radę na ciebie.
No.
Dlaczego?
Tak, bo ja mam, paj-, ja mam, ja mam Pajka level jeden. Tego. No ma, on ma trójki, ja mam wszystko, wiadomo, w Pajka level jeden, ale... No i tyle. On ma trójki po prostu. Trójki, jedynki są zbyt mocne.
Znaczy, tak, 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 no wydaje mi się, że właśnie... Nie, znaczy jedynki i czwórki są za mocne, moim zdaniem. A dwójki i trójki są za słabe. Kurde, za chwilę się my... A, dobra.
Ło, nie stun Pajka.
Planszę.
No lepszy.
Nie tak, żeby ten już się... Na planszę.
Może być kozak. Ta, ta, Cho'Gath lepszy, nie? Pajka się smurfuje w tym elo.
Truf. Są lo. Podoba mi się to, podoba mi się tutka. Krótko ich trzymaj.
Banujemy teraz tego Yasuo w next grze.
<laughs> Schubert Walk czy jakoś tak.
No to się wygrać nie da w żaden sposób.
<laughs> Zagram pod asasyny? Może mogę zagrać. Ten gryf. Nienawidzę gryfa.
Ale wpierdol. Myk, myk. Ej, jest ten nie ten typ.
Tak broken, że no mi się nie chce o tym
I ja nie wiem, co on ma do mnie, ale kurwa każdą moją wypowiedź, da, każdego słowa się mój, mojego czepia, każdego kurwa.
mówić tam. Znaczy generalnie Shojin jest broken, no, no, da się wygrać i wielokrotnie przegrywałem.
O co chodzi? Co by mi nie powiedział? On mnie chyba naprawdę do szpiku kości nienawidzi.
Na Yasuo nie wiedziałem, że ktoś to przegrał.
O Jezu, ktoś obe... Kto, kto abuzuje tego Yasuo? Jak zapraszasz tego subskrybentów, bo kilku szarych widzów też, e, raczej tylko z, osoby, które znam.
Jednak nie. Nie wiem, za wolno roluje.
Ja na przykład moją znajomą, Mylin, i mojego moda Tosta, albo mojego innego subskrybenta Kacpra Wariata, ale ich obu znam, wiem kim są i generalnie no. Nie chcę zapraszać kogoś, kogo nie znam. Wczoraj zobaczyłem, zwyciężyłem, by the way. Słuchaj, kłamstwo powtarzane wiele razy w końcu staje się prawdą. Znalazłem Yasuo dwa, no to wydaje mi się, że teraz Wariat wygra. Wydaje mi się, że Kasper wygra w tym momencie. Jeżeli ma Yasuo level drugi. Zobaczcie to, jak to, zobaczcie ten damage. Jasny gwint. Chryste panie. Nie, popierdolony jest ten Yasuo. Zobacz, zobacz ile on, ile on tankuje, ile on w ogóle damage'u robi. <laughs> Zbalansowane. No, on ma dosłownie pięć razy więcej shielda niż on ma H P. Jest niemożliwe.
Ktoś go jest w stanie zajebać? Wydaje mi się, że tylko Veigar level trzy.
Nie no, gdyby jakimś cudem, nie wiem, Kha'Zix na nim siadł albo coś, może byłby w stanie zabić. Na trzecim, wydaje mi się, że nikt nie zrobi na trzeciego Yasuo.
Nie, nie jest w stanie zabić.
Znaczy nie solo, no ale delikatnie, wiesz, zmiękczyć.
Nope.
Nie wiem, zobaczymy, bo ja... No zobacz te itemy tego Kha'Zixa.
On by mógł zostawić samego Yasuo. Wydaje mi się, że Yasuo by zrobił wszystko.
Nie, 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 zobacz, zobacz, zobacz. A nie, ty. Ty co?
No on jest, on, on tankuje teraz, on tankuje level dwa Dravena i level trzy Nidale w tym momencie.
Ty co?
Nie, no, nadal uważasz, że to jest, że nie był w stanie?
Tu, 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 tu.
Ja pierdolę, też głupie. Zobacz to, zobacz to. Wytankował cały zespół.
Ja pierdolę.
Nienawidzą mnie, bo robię co chcę. Zawsze jestem przed. Kurwy nie lubią mnie, bo mówię co chcę. Wjeżdżam se jak szef. Nienawidzą mnie, bo robię co chcę. Zawsze jestem.